Witam. To ćwiczenie nazywa się One Leg Circle, czyli krążenie jedną nogą. Będzie tutaj pracowała grupa mięśni stabilizujących, stabilizatory przednie, czyli mięśnie brzucha, skośne i poprzeczne. Z tyłu z kolei będzie nam pracował dolny odcinek grzbietu, mięsień czworoboczny lędźwi. Leżymy na plecach. Nogi wyciągnięte do przodu razem. Ramiona wzdłuż ciała, barki daleko od uszu. Robimy wdech. Żebra się rozszerzają, rozchodzą na boki. Na wydechu przybliżamy żebra w dół do miednicy. Jednocześnie od dołu uruchamiamy zwieracze. Wciągamy pępek do kręgosłupa. Wszystko po to, żeby stworzyć gorset mięśniowy, który nam odciąża lędźwie. Mocne centrum. Uginamy prawą nogę w stronę klatki piersiowej i prostujemy w górę. Palce do sufitu, noga prosta w kolanie. Wdech. Z wydechem kierujemy nogę w stronę tułowia po okręgu w dół, w dole wdech i powrót do pozycji wyjściowej do góry. Wydech, noga idzie po okręgu w dół. Odrywamy tutaj dolny odcinek pleców, odrywamy miednicę. Wdech w dole, w tym ułożeniu miednica jest stabilnie. I tu już cały czas stabilnie do góry. Wydech, okrąg w dół. Wdech w dole. Wydech, okrąg w dół. Wdech do góry. Cały czas mocny brzuch. Noga druga jest na macie. Z każdym oddechem poszerzamy okrąg. Zataczamy coraz większe okręgi, coraz szerzej. Wydech. Wdech. Wydech. Brzuch wciągnięty. Wdech. Jeszcze cztery razy. Wydech. Wdech do góry. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Ostatni wydech.
Wdech, trzymamy chwileczkę wyciągniętą nogę do góry, uginamy kolano, odkładamy na matę, druga noga ugięta i prostujemy do sufitu. Palce na sufit, proste kolano, brzuch, pępek ciągnięty do kręgosłupa, bardzo mocne centrum. Wdech nosem, z wydechem noga kieruje się w stronę tułowia po okręgu, odrywamy dolne plecy, odrywamy lekko miednicę. Wdech w dole i w górę. Wydech. Wykonamy dziesięć powtórzeń na jedno i dziesięć na drugą. Do góry. Z każdym okręgiem staramy się jeszcze dalej wy-, wydłużyć nogę. Poszerzamy zakres ruchu. Możemy sobie wyobrazić, że na czubkach palców mamy zawieszoną niteczkę. Nasza noga jest jak marionetka, kierowana do góry. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Powoli kontrolujemy przepływ ruchu. Jeszcze trzy. Wydech. Wdech. Wydech. Ostatni wydech. Trzymamy nogę w górze. Opuszczamy. Odkładamy. Przyciągamy prawą, lewą. Chwytamy za piszczele i na boki. Delikatnie raz w jedną, raz w drugą stronę. Rozluźniamy. Przejdziemy sobie do boku. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne ćwiczenia.